rozdział 29 Junkarz profesorka Sylwia opuściła paćko. Koko, Mambo, Woko, chodźcie, zapraszam was do rzeki, Junkarz zawołała Sylwia. Koko, Mambo i Woko podeszli do Sylwii. Następnie zaczął padać deszcz. O nie, pada deszcz, jęknęła Sylwia. Co powinnam zrobić? Powinnoś wziąć parasol, powiedział Koko. — No tak, przecież deszcz zaczął padać, to muszę się wziąć bliżej pnia palmy niebieski parasol — wysadził Mambo. Sylwia wzięła bliżej palmy niebieski parasol, a następnie otworzyła go. — Mam niebieski parasol — rzekła Sylwia. — Muszę spacerować po krainie dżunglowskiej z parasolem. Sylwia wraz z się i luzią Koko, Mambo i Woko udali się znów do Salamona. — Lubimy słoneczne i deszczowe dni — powiedziała Sylwia. Nie doczekamy się tornada, cyklonów i tsunami. Dodał woko. Piotruś dał Sylwii niebieski parasol, a następnie rzucił ten parasol na ścieżce. Piotruś, znowu zachowujesz się jak dzidziś, krzyknąła Sylwia. Co to za rzucenie niebieskiego parasolu na ścieżkę? A jeżeli ja będę mokra, przestań tak się zachowywać. To jest bardzo niegrzecznie rzucać parasolu na ziemię. Zapamiętaj sobie na całe życie. Potem Sylwia podniosła ze ścieżki niebieski parasol. Sylwia, Piotruś, Zuzia, Koko, Mambo i Woko skręcili w prawo, potem w lewo i weszli do tunelu z liśćmi. — Tu to jest tunel, który ma liście — powiedziała Sylwia. — Tak jest — wrzesnuli Koko, Mambo i Woko. — To jest tunel graniczny — dodała Sylwia. — Możemy zbierać kokosy — powiedział Koko. Koko wziął koszyk i zaczął zbierać kokosy. Potem zbierał po pięciu kokosów i wrzucił je do kosza. I tak robił to 20 razy. Aż koszyk został wypełniony kokosami. Już mam sto kokosów, wrzasnął Koko. Włóż ten koszyk do mojej torby, poprosiła Sylwia. Mambo otworzył suwak torby. Potem Koko powoli włożył do torby koszyk pełny kokosów. Na końcu w oko zamknął suwak torby. Teraz moja torba jest wypchana koszykiem pełnym kokosów, rzekła Sylwia. Dobra, bąknął woko. Co zrobimy teraz? Teraz będziemy huśtać się na winoroślach, krzyknął Mambo. Tak jest, wrzasnął Koko. No to idziemy huśtać się na winoroślach, krzyknął Mambo. Sylwia wraz się i luzian Koko, Mambo i Woko opuścili tunel z liśćmi. Sylwia włożyła do prawie kieszeni spodni woskowych niebieski parasol. Co to jest? Piotruś chciał wiedzieć. To jest winorośl, wyjaśniła Sylwia. Możemy pohuśtać się na niej. Sylwia, Koko, Mambo i woko zaczęli chustać się na winoroślach. Podoba nam się winorośl? spytała Sylwia. Tak, wrzasnął Piotr. Mam niebieskie parasol włożone do prawej kieszeni moich spodni włoskowych, powiedziała Sylwia. Czemu? Zdziwił się Mambo? Bo pada deszcz i krople opadają z chmur, rzekła Sylwia. No tak, bąknął Koko. Deszcz występuje nie tylko w sercu dżungli, ale i też na całym świecie. W sercu dżungli deszcze są silniejsze niż w Europie, powiedziała Sylwia. Masz rację, Sylwio, wrzesnął w oko. W Europie deszcz jest słabszy niż w sercu dżungli. Deszcze najsłabsze znajdują się w Saharze, szczególnie w Egipcie, w Libii, w Algierii, w Maroku, w Tunezji, w Mauretanii, w Mali, w Ningrze, w Czadzie i w Sudanie, dodała Sylwia. Za 15 tysięcy let Sahara stanie się tropikalna. Tak, zdziwił się Mambo. To niemożliwe, że Sahara za piętnaście tysięcy lat będzie tropikalna. Aha, dochotała Sylwia. Mam rację. Nie masz racji, wrzasnął Piotruś. Mam rację, waknęła Sylwia. Nie masz, krzyknął Piotruś. Mam, zasadziła Sylwia. Ty co, Piotruś, dlaczego mnie zaprzeczasz? Przecież mam rację, że za 15 tysięcy lat Sahara będzie tropikalna. Czemu ty znowu źle się zachowujesz? Co z tobą się dzieje? Profesorka Sylwia, Piotruś, Zuzia, Koko, Mambo i Woko zauważyli, że pada silniejszy deszcz. Deszcz teraz silniej pada, powiedziała Sylwia. Tak jest, przytaknął jej Piotruś. Mamy zamiar siedzieć na liściu nad rzeką Junkasz, powiedziała Sylwia. Deszcz stał się coraz silniejszy i wszyscy musieli siedzieć na liściu nad rzeką Junkasz, aby mogli zbliżyć się do małego strumienia, które stworzył deszcz. Nazwa tej rzeki pochodziła od boga kukurydzy i rolnictwa władcy dżungli i przyrody Jumakasza. Gdy wszyscy szli nad strumieniem, zobaczyli, że liście spadają przy wodospadzie. Patrz, Piotrusiu! Sylwia zetknęła na Piotrusie. Przy wodospadzie spadają liście. No, widzę te liście! ochotał Piotruś. Piotruś, co ja cię powiedziałam? rzekła Sylwia. Nie lisie, tylko liście. Potem Sylwia wyciągnęła z prawie kieszeni spodni włoskowych niebieski parasol i zawiesiła na winorośli. Mamy zamiar przeskoczyć na brzeg Junkasza, powiedziała Sylwia. Koko oferował pomoc, mówiąc potrzebujemy do tego kogoś tak silnego jak ona. Następnie wszyscy wylądowali na brzeg Junkasza. Mój dom jest w pobliżu, powiedział od razu Piotr. Potem wszyscy poszli i zobaczyli Bartka, Szymka, Ruzię, Klarę, Olka i Lolę pełzających po liściach. Klara dostrzegła Piotrusia. Cześć Piotrusiu! Wrzascęli Bartek, Szymek, Ruzie, Klara, Oleg i Lola. Jak się masz? Dobrze jęknął Piotruś. A wy, też mamy się dobrze! krzyknęli Bartek, Szymek, Ruzie, Klara, Oleg i Lola. Potem Sylwia wzięła z domu robaków gości Piotrusia i Zuzie. Do widzenia, że na robaków gości Sylwia. Następnie Koko, Mambo i Buko odeszli od domu robaków gości. Piotr i Zuzia, ja uważam, że jesteście całkiem zdrowymi i zaszczepionymi, powiedziało Piotrosiowi i Zuzi Sylwia. Zaległa chwila milczenia.